Szlak. Dobra, to jeszcze chwilę. O, jakiś bank. Łatwy do okradnięcia. Kurde, tylko potrzebuję broni. Broń. Nie. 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 O! Dobra. Halo? Tak, ja ten, umówić się na spotkanie po broń. Tak, mam towar. Dobrze. Do widzenia. Do jutra. No to będzie coś. Kiedy on przyjdzie?
Dzień dobry, czy to pan po te pistolety?
Witaj, podejdź. Posłuchaj. Ja wiem, że to jest bardzo dobra broń. Przesuń się bardziej tutaj. Mam nadzieję, że spełni moje oczekiwania. Oto pieniądze. Podoba ci się?
Tak.
Jakby co, nie widziałeś mnie tutaj.
Dobrze.
Dobra. To jest ten bank.
Tak.
Muszę to odpalić.
Było tam kiedyś.
Aha. Dobra. Wchodzę. Ręce do góry! Albo inaczej rozsadzę tę parszywą budę. To się nagrywa? Co to było? Dobra, jak się nagrywa, to już będę przynajmniej do was mówił. Pistolet już mogę wyłączyć. Szybko. Muszę tylko wziąć to złoto. Póki nie ma tu jeszcze policji. Szybciej. Dobra. I uciekamy. Okej. Ha, ha, ha. Jestem nawet w gazecie. Patrzcie, jakiej internetowej gazecie oczywiście.